Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj kolejna część cyklu rozszerzony maraton na maturę rozszerzoną. Do waszej matury zostało jedenaście dni. Dzisiaj mam dla was zadanie z wyznaczania zbioru wartości funkcji, czyli wykorzystanie pochodnej funkcji w praktyce. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
Oczywiście, jeżeli byście chcieli troszkę wspomóc algorytm YouTube'a, napiszcie hashtag w komentarzu maraton dwa tysiące dwadzieścia trzy i zapraszam na Discord. A jeżeli nie wiecie, czym jest pochodna, to tu trzymajcie link do mojego materiału. Funkcja f jest określona wzorem f od x równa się x do potęgi czwartej minus dwa x do potęgi trzeciej, dodać x kwadrat minus jeden dla każdej liczby rzeczywistej x należącej od minus jeden do trzy przedziały domknięte. Znaczy przedział jeden domknięty. Wyznacz zbiór wartości funkcji f. O, to jest coś takiego, dobra. Pierwsza rzecz, którą, o której trzeba sobie wspomnieć, nawet niekoniecznie musicie to chyba liczyć na maturze, natomiast wiemy, że to jest jakaś funkcja wielomianowa, więc wiemy, że wielomian w minus nieskończoność czy też w plus nieskończoność albo leci w plus nieskończoność, albo w minus nieskończoność. No można to sprawdzić granicą szybko, natomiast no nie trzeba tego w teorii robić, natomiast możemy zrobić, czyli ewentualnie jakbyśmy sobie tutaj szybko policzyli granicę przy x dążącym, zrobimy to naraz, żeby nie było do plus lub minus nieskończoności, to zrobimy dwa, dwie rzeczy naraz, z naszego x do czwartej minus dwa x do trzeciej plus x kwadrat minus jeden. No teoretycznie jak tutaj to wstawimy, to będzie nieskończoność, minus nieskończoność, plus nieskończoność. Ogólnie to problem symbol nieoznaczony, tak? Nieskończoność minus nieskończoność to symbol nieoznaczony. Czy wy w ogóle, zdając maturę rozszerzoną, wiecie, co to są symbole nieoznaczone? Napiszcie w komentarzu, bo z moich obserwacji wynika, że niekoniecznie. Już nie zdążę zrobić w tym roku materiału dedykowanego pod granicę, natomiast będę musiał się za to zabrać chyba. No, więc patent na taką granicę to jest taka sprawa, że wystarczy po prostu, jak jest wielomian, to wyciągamy najwyższą potęgę przed nawias, czyli x do czwartej wyciągamy, mamy jeden minus dwa przez x, dodać jeden przez x kwadrat minus jeden przez x do potęgi czwartej. O, no i co to daje? Yy, czy to dąży do plus, czy do minus nieskończoności, to cokolwiek przez plus lub minus nieskończoność dąży do zera, to tak samo to dąży do zera, tak samo to dąży do zera. To nie ma w ogóle totalnie znaczenia. Tak. Natomiast to x do czwartej, no to to jest no w sumie parzysta potęga, czyli i tak będzie nieskończoność. Czyli ogólnie ta granica wy-, wynosi nieskończoność. Wszystko jedno, czy w plus, czy minus nieskończoności, tak? Nie trzeba było według mnie tego liczyć, natomiast no pro forma, żeby, nie, żeby było, czyli my wiemy już w tym momencie, że jakbyśmy chcieli sobie narysować ten wielomian, to on w plus nieskończoność leci do góry i gdzieś w minus nieskończoność leci do góry. Nie wiemy, co tu się dzieje pomiędzy, bo mamy zbiór wartości ogarnąć, nie? Zauważcie. Dobra, no nie trzeba było tego robić, bo w ogóle to w przedziale od minus jeden do trzech. Widzicie, zapomniałem o tym przedziale. Czyli dobra, nieważne z tą granicą, no to przy okazji sobie coś tam omówiliśmy. Już nie będę tego wycinać specjalnie, natomiast dobra, nie trzeba było tego robić.
Tak, ale to wiemy, że jakby do góry leci. W lewo do góry i w prawo do góry, tak? To, to, to wiemy na pewno, no ale no, nie trzeba było tego robić. Dobra, żeby opanować, co się dzieje, no to musimy policzyć pochodną, musimy się zastanowić, czy są jakieś ekstrema tej funkcji i tak dalej. Czyli pierwsza sprawa, liczymy sobie pochodną naszej funkcji f. No to x do czwartej to będzie cztery x do trzeciej, tak? Minus dwa razy trzy to będzie sześć x kwadrat, dodać dwa x, no i tyle. Robimy sobie warunek konieczny istnienia ekstremum, tak, bo pochodna to jest współczynnik kierunkowy stycznej do wykresu w danym punkcie, czyli wiemy, że w jakimś maksimum lokalnym, tak, w takim miejscu styczna będzie pozioma, czyli tutaj a jest równe zero, dlatego pochodna jest tu równa zero, jak i również jak macie minimum lokalne tutaj, no to tutaj przecież styczna też będzie idealnie pozioma, więc tu współczynnik jej będzie kierunkowy zero, więc również pochodna tu będzie równa zero. No jeżeli nie wiecie, o co chodzi z pochodną, to tu trzymajcie link do mojego wcześniejszego materiału, pierwszego na tym kanale swoją drogą. Więc warunek konieczny istnienia ekstremum to jest to, że nasza pochodna musi się wyzerować, czyli w takim razie, skoro ma się wyzerować, to to, co tutaj nam wyszło, musi się wyzerować, czyli cyk, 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 cyk. No to to chyba wyciągamy, wyciągamy co? X-a przed nawias, czyli x-a, nawet dwa x można wyciągnąć przed nawias. To będzie dwa x kwadrat minus trzy x dodać jeden równa się zero. No to stąd wychodzi x równy zero. Tutaj to chyba deltę trzeba machnąć. dziewięć minus cztery razy dwa, czyli osiem. To będzie jeden, czyli pierwiastek z delty również będzie równy jeden. No to nasz x jeden będzie równy minus b, czyli trzy, yy, minus pierwiastek z delty minus jeden przez dwa, czyli przez cztery, czyli to będzie tam dwie czwarte, czyli jedna druga. A x dwa to będzie równe trzy dodać jeden na cztery, czyli cztery na cztery, czyli jeden. No dobrze, czyli mamy w trzech miejscach, yy, spodziewamy się ewentualnie yy, ekstremów funkcji, więc trzeba teraz narysować wykres pochodnej. Czyli badamy teraz warunek dostateczny, czy też wystarczający. Warunek dostateczny istnienia ekstremum, czyli że oprócz tego, że pochodna się musi wyzerować, to jeszcze przy samym zerze, przy samym zerowaniu się pochodnej, znak pochodnej musi się zmienić, żeby było ekstremum, tak? No bo pochodna to jest współczynnik prostej stycznej, czyli jak, a jak pochodna wyjdzie dodatnia, to styczna jest rosnąca, tak? No to jak będzie rosnąca, wyzeruje się, a potem będzie malejąca, no to będzie wtedy maksimum lokalne. Jeżeli styczna była malejąca, czyli pochodna ujemna, potem się wyzerowała, potem styczna jest rosnąca, wtedy mamy minimum lokalne, czyli pochodna ujemna zero, pochodna dodatnia będzie minimum. Dobra, zaznaczymy miejsca zerowe, czyli mamy gdzieś tam zero, mamy gdzieś tam jedną drugą, mamy gdzieś tam jeden. No i nasza pochodna, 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 my tu pochodną mamy narysować, tak? No to to jest wielomian, on ma współczynnik najwyższa potęga cztery, no i wszystkie są jednokrotne te nasze pierwiastki.
Więc nasza, nasza pochodna będzie jakoś tak wyglądać. To jest nasz f prime od x. Okej, dobra, no to może pod spodem, ja proponuję chyba tak najłatwiej, a pod spodem sobie mniej więcej machniemy, co się dzieje, jeśli chodzi o naszą funkcję, tak? Naszą, naszą funkcję tu sobie narysujemy. To miało być w przedziale od minus jeden do trzy, więc to trzeba sobie wrzucić. Minus jeden, trzy, czyli niestety tu będzie minus jeden, tu gdzieś będzie trzy. Już tam nie w skali, ale nie o to chodzi, to ma być rysunek poglądowy. No i tam, gdzie jest nasza pochodna ujemna, a ujemna jest tutaj, ujemna jest tutaj, to funkcja będzie malejąca. Czyli, czyli tak naprawdę aż do zera funkcja jest jakoś malejąca, a tam, gdzie pochodna jest dodatnia, to funkcja jest rosnąca. Czyli tu będzie malejąca, później będzie jakoś rosnąca, później zacznie znowu maleć, tak, później znowu zacznie rosnąć. No i my chcemy zbadać zbiór wartości tej funkcji. I my mamy to sprawdzić odtąd dotąd, czyli jakby zbiór wartości takiej funkcji musimy opanować, tak? To najmniejszy y może być tu lub tu, tak? Tu będzie jakieś minimum lokalne, trzeba je sprawdzić. I tu też trzeba je sprawdzić, bo tu też będzie jakieś minimum lokalne, trzeba wybrać to mniejsze, żeby jakby zamknąć zbiór wartości od dołu. Natomiast jeśli chodzi o wartość największą, no to w sumie może być tu, może być tu lub może być tu. Wiecie, ta funkcja, ja ją tak narysowałem, ale ona równie dobrze może, o, szybciej tutaj rosnąć, nie? Nie wiemy tego i wtedy ten punkt może być najwyżej, tak? Jeszcze tego nie wiem. Póki co sobie to naszkicowałem, żeby wiedzieć, co zbadać po prostu. No dobrze, no to w takim razie z tego wynika, że musimy tu policzyć kilka wartości funkcji, tak? To trzeba liczyć, czyli tak, f od minus jeden, czyli tak, minus jeden do czwartej to będzie jeden, minus dwa razy minus jeden, dodać jeden minus jeden. No to to będzie tak, jeden dodać dwa, no to będzie trzy. Ok, to dalej lecimy. F od zera trzeba policzyć. F od zera, no to będzie zero, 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 minus jeden. Dobra. F od jednej drugiej trzeba policzyć. F od jednej drugiej to będzie tak. jedna druga do czwartej to będzie jedna szesnasta minus dwa razy jedna ósma dodać jedna czwarta minus jeden. Czyli co, chyba wszystko na szesnaste? A nie, bo to będzie tak, tu się skróci, tu będzie cztery. Będzie jeden, czyli tu będzie minus jedna czwarta, to się z tą jedną czwartą skróci. jedna szesnasta minus jeden to będzie minus piętnaście szesnastych. Minus piętnaście szesnastych stąd wychodzi. Dobra. No i jeszcze f od jedynki trzeba policzyć. F od jeden równa się. To od jedynki to będzie jeden minus dwa plus jeden minus jeden. To się nam redukuje. jeden minus dwa to będzie minus jeden. No i jeszcze nam zostaje... Aha, to była trójka, tak? Bo nie zapisałem. To była trójka, to była minus jedynka. To jeszcze nam zostało f od Trójki. F od trójki to będzie tak, trzy do czwartej to jest dziewięć do kwadratu, czyli osiemdziesiąt jeden minus dwa razy dwadzieścia siedem dodać dziewięć minus jeden. Wyszło trzydzieści pięć. No to widzicie, no to teraz już z tego wszystkiego można opanować, co tu się dzieje. Czy jakbyśmy to mieli jeszcze raz sobie narysować na spokojnie, tak, żebyście tutaj wszystko zrozumieli, o co tu chodzi w tym zadaniu. Czyli tu jest gdzieś minus jeden, tam jest zero, tu jest gdzieś jedna druga, tu jest gdzieś jedynka i tam jest gdzieś trójka. No to wiemy tak, że dla minus jedynki jest trzy, czyli tutaj mamy jakiś punkcik. Dla zera jest minus jeden, tu jest minus jeden. Dla jednej drugiej jest minus piętnaście szesnastych. O mój Boże, no to jest trochę wyżej, bo to jest, o, jakoś tak. Dla jedynki jest znowu minus jeden, czyli tu będzie jakoś tak. I dla trójki jest strasznie dużo, tam trzydzieści pięć. Czyli ta funkcja ogólnie wygląda jakoś tak. O, tak, tak naprawdę dokładnie. A zbiór wartości odtąd dotąd, to to będzie od tego maksymalnego. Tu mamy trzydzieści pięć, wartość można powiedzieć, a tutaj mamy i w tym, i w tym miejscu minus jeden. No dobrze, czyli zbiór wartości w takim razie naszej funkcji to będzie od minus jedynki domkniętej do trzydzieści pięć, przedział domknięty. Koniec! Takie zadanie dajcie znać w komentarzu, czy wie, wiecie, o co tu chodzi. Trochę taki wstęp do analizy funkcji, czyli czegoś, co was czeka na studiach najprawdopodobniej. No tylko tam trochę więcej rzeczy się dzieje, trudniejsze funkcje są, ale no mniej więcej na tym to polega. Przypominam o hashtagu w komentarzu, maraton dwa tysiące dwadzieścia trzy, zapraszam na Discord i do zobaczenia jutro o dwudziestej i dwudziestej trzydzieści.
Po co mi ta matma?